Mariusz z programu Żona dla Polaka zabrał swoje kandydatki na imprezę do przyjaciół. Kobiety nie spodziewały się jednak, kogo będą miały okazję tam poznać. Mariusz przedstawił im swoją byłą partnerkę i wyjawił, że to ona pomagała mu w wyborze kandydatek. Eks-uczestnika zdradziła, która kandydatka zrobiła na niej najlepsze wrażenie. Mariusz jest jednym z uczestników, którzy szukają miłości w programie Żona dla Polaka. Kandydatkami 49-letniego singla są Joanna, Anna, Daria i Basia. W najnowszym odcinku miłosnego show telewizyjnej Jedynki Mariusz zaprosił swoje kandydatki na urodzinową imprezę do swoich przyjaciół. Nagle na przyjęciu pojawiła się blond piękność i szybko okazało się, że to była partnerka uczestnika Żony dla Polaka. Mariusz z Żona dla Polaka przedstawił kandydatkom swoją ex. Program Żona dla Polaka to nowość na antenie telewizyjnej Jedynki. W produkcji swoich drugich połówek szukają Polacy mieszkający w Stanach Zjednoczonych. Wśród uczestników randkowego show znalazł się 49-letni agent nieruchomości, który zamieszkał w Chicago w 1994 roku. Co ciekawe, ostatnio fani porównali Mariusza z Żona dla Polaka do Sebastiana z Rolnika. W najnowszym odcinku Żona dla Polaka Mariusz zabrał swoje kandydatki na szybkie zakupy, a później zaprosił je na imprezę do znajomych. Wszyscy świetnie się bawili, ale do pewnego czasu. KandydatkiMariusza nie spodziewały się bowiem tego, że nagle dołączy do nich była partnerka Mariusza. To jeszcze nie był koniec zaskoczeń dla kandydatek Mariusza, ponieważ już po chwili usłyszały, że to właśnie Elżbieta pomagała uczestnikowi w wyborze kandydatek, które wysłały do niego listy. KandydatkiMariusza z Żona dla Polaka podzielone po spotkaniu z jego ex, wiadomość o tym, że była partnerka Mariusza razem z nim przeglądała listy i pomagała mu w wyborze kobiet, które zaprosi do programu, raczej nie spodobała się Joannie. Uczestniczka programu TVP przed kamerą skomentowała zachowanie Mariusza. Mariusz przyznał, że ceni sobie zdanie swojej byłej partnerki.
Dodał, że jest szczery, dlatego niczego nie ukrywa przed swoimi kandydatkami. Nie wszystkie panie wyglądały na zachwycone spotkaniem z byłą partnerką Mariusza, ale zupełnie inaczej było w przypadku Darii. Była partnerka Mariusza z Żona dla Polaka oceniła jego kandydatki. Wskazała faworytkę. Elżbieta po spotkaniu z kandydatkami, które walczą o serce Mariusza, zdradziła, która z pań jej zdaniem najbardziej do niego pasuje. Wskazała Darię, która zrobiła na niej najlepsze wrażenie.